Wyobraźcie sobie, drodzy widzowie, jak dziecko przekracza granice życia i śmierci, a potem wraca z przesłaniem, które może zmienić nasze życie na zawsze. To historia pełna tajemnicy, nadziei i wiary. Czy jesteście gotowi usłyszeć to, co młody chłopiec zobaczył po drugiej stronie? Zapewniam was, że to, co usłyszycie, pozostawi niezatarte wrażenie w waszych sercach i umysłach. A najważniejsze przesłanie zostanie ujawnione na samym końcu. Nie przegapcie tego. Witam was serdecznie, drodzy bracia i siostry. Pokój Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi. Niech Boże błogosławieństwa spływają na wasze życie, a także na wasze rodziny. Niech Duch Święty napełni wasze serca pokojem, mądrością i siłą na każdy dzień. Nazywam się Chodzenie z Bogiem, a to jest wasz kanał, gdzie razem odkrywamy tajemnice Bożej miłości i wielkości. Dziś opowiem wam o niezwykłym cudzie, o polskim chłopcu, który wrócił z martwych, aby przekazać nam pilne ostrzeżenie od samego Boga. To historia, która poruszy wasze serca i przypomni, jak wielki jest nasz Pan. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam was gorąco do subskrybowania naszego kanału Chodzenie z Bogiem. Kliknijcie w dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę. A jeśli to, co słyszycie, dotyka waszego serca, podzielcie się tym materiałem z bliskimi. Zanim zagłębimy się w tę niezwykłą historię, unieśmy nasze serca w modlitwie. Zamknijcie oczy, podnieście ręce i wołajmy do Boga. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za dar życia, za każde błogosławieństwo, które nam dajesz i za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu. Prosimy Cię teraz, abyś otworzył nasze serca i umysły, abyśmy mogli zrozumieć Twoje słowo. Wylej swoje błogosławieństwo na każdego, kto nas słucha. Daj nam wiarę, nadzieję i miłość. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Historia tego chłopca zaczyna się od tragicznego wypadku, który na zawsze odmienił jego życie. Wydarzenie to miało miejsce w małej polskiej miejscowości, gdzie rodzina chłopca była głęboko zakorzeniona w wierze katolickiej. Pewnego dnia doszło do dramatycznego zdarzenia. Chłopiec niespodziewanie stracił przytomność, a lekarze stwierdzili zgon. Jednak to, co nastąpiło później, jest trudne do wyjaśnienia w racjonalny sposób. Po kilku minutach, które dla rodziny wydawały się wiecznością, chłopiec niespodziewanie wrócił do życia. Wstał i zaczął mówić rzeczy, które przeraziły, ale i zafascynowały wszystkich obecnych. Twierdził, że widział świat po drugiej stronie. Pełen światła, pokoju, ale także groźby i ostrzeżenia dla tych, którzy zapominają o Bogu.
Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co dzieje się z człowiekiem po śmierci? Co widzimy? Co czujemy? W tej chwili zapraszam was, abyście podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Co myślicie o życiu wiecznym? Czy wierzycie, że Bóg może przekazywać nam ostrzeżenia poprzez takie wydarzenia? Chłopiec opowiadał, że po drugiej stronie widział piękne krajobrazy, które przewyższały wszystko, co znał na ziemi. Ale przede wszystkim spotkał kogoś, kogo opisał jako światłość pełną miłości. Samego Jezusa Chrystusa. Jezus przemówił do niego słowami, które na zawsze zmieniły jego serce. Wracaj na ziemię i powiedz im, aby mnie szukali, bo czas się kończy. To ostrzeżenie chłopiec przekazał swojej rodzinie, a jego słowa szybko rozeszły się po całej okolicy. Co Jezus miał na myśli, mówiąc, że czas się kończy? Czy może chodzić o nasze życie? O to, że powinniśmy być gotowi w każdej chwili? Jeśli jesteście z nami aż do tego momentu, napiszcie w komentarzu: Jestem oddany prawdzie, która jest Słowem Bożym. Ewangelia według Jana, rozdział 17, werset 7. Po powrocie do życia chłopiec zaczął mówić o wizjach, które ujrzał podczas swojej niezwykłej podróży. Twierdził, że widział dwa różne miejsca. Jedno pełne światłości, pokoju i niewyobrażalnej miłości, a drugie pełne ciemności, bólu i rozpaczy. To, co opisał, poruszyło wszystkich, którzy go słuchali. Mówił, że jasność symbolizuje miejsce, do którego trafiają ci, którzy żyją zgodnie z Bożym planem, a ciemność tych, którzy odrzucili Jego miłość. Jednak najważniejsze było przesłanie, które chłopiec miał przekazać. Opowiadał, że Jezus wezwał go do powrotu na ziemię z pilnym ostrzeżeniem. Miał przypomnieć ludziom o tym, że Bóg czuwa nad światem, ale jednocześnie patrzy z bólem na to, jak wielu odwraca się od Jego dróg. Jezus miał powiedzieć: Czas łaski jest teraz. Przyjdźcie do mnie, zanim będzie za późno. Chłopiec mówił, że widział także wizję przyszłości. Opisał ją jako serię wydarzeń, które miały wstrząsnąć ludzkością. Były to obrazy katastrof naturalnych, konfliktów zbrojnych i głębokiego podziału wśród ludzi. Widział, jak wielu cierpi, ponieważ odwróciło się od Boga, ale też jak wiele osób odnajduje pokój i zbawienie dzięki swojej wierze. Zastanówcie się, drodzy widzowie, czy nie czujemy, że te słowa mają szczególne znaczenie właśnie teraz? Spójrzmy na to, co dzieje się na świecie. Czyż nie jest to czas, w którym bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy Bożej opieki i miłości? Czy to nie jest moment, aby wrócić do modlitwy, do sakramentów i do życia zgodnego z Ewangelią?
Chłopiec mówił także o szczególnym znaku, który ma być widoczny na niebie w niedalekiej przyszłości. Ma on być przypomnieniem dla ludzkości o Bożej obecności i wezwaniem do nawrócenia. Opisał to jako światło jaśniejsze niż słońce, które przyniesie nadzieję, ale i ostrzeżenie. Czy to znak, na który wszyscy powinniśmy czekać? Drodzy widzowie, historia tego chłopca jest dla nas głębokim przypomnieniem, że życie to coś więcej niż to, co widzimy wokół nas. To wezwanie do głębszego zastanowienia się nad naszym życiem duchowym i relacją z Bogiem. Teraz, jeśli to, co słyszycie, porusza wasze serca, zachęcam was do podzielenia się tym materiałem z bliskimi. Pomóżcie dotrzeć temu przesłaniu do jak największej liczby osób. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii i pamiętajcie, każde amen w komentarzach to modlitwa za was i wasze rodziny. Czy chcecie dowiedzieć się, jak ta historia wpłynęła na życie chłopca i jego rodziny? Co zmieniło się w ich codzienności? Po powrocie do normalnego życia chłopiec i jego rodzina doświadczyli czegoś niezwykłego. Ich codzienność została przemieniona przez siłę tego duchowego przesłania. Ojciec chłopca, wcześniej sceptyczny wobec wiary, zaczął uczęszczać na nabożeństwa i odmawiać różaniec wraz z całą rodziną. Matka, która od zawsze ufała Bożej opatrzności, uznała doświadczenie syna za potwierdzenie swojej wiary. Wspólnie zaczęli gromadzić się na modlitwie każdego wieczoru, odmawiając specjalną modlitwę za tych, którzy oddalili się od Boga. Sam chłopiec stał się dla wielu ludzi inspiracją. Odwiedzał kościoły, szkoły i wspólnoty, opowiadając swoją historię i wzywając innych do nawrócenia. Podkreślał, że jego doświadczenie nie było tylko cudownym wydarzeniem, ale przede wszystkim przesłaniem skierowanym do każdego człowieka. Mówił o miłości Boga, która pragnie uratować wszystkich, ale wymaga naszej odpowiedzi. Jednym z najważniejszych momentów, o których opowiadał, była wizja, w której Jezus objawił mu obraz świata podzielonego na dwie części. Jedna strona była przepełniona światłością, modlitwą i miłością, a druga pogrążona w chaosie i rozpaczy. Chłopiec wyjaśniał, że klucz do tego, po której stronie się znajdziemy, leży w naszych codziennych decyzjach, w tym, czy wybieramy dobro, miłość i wiarę, czy odwracamy się od Boga, podążając za egoizmem i materializmem. Ludzie, którzy słyszeli jego historię, często mówili o tym, jak bardzo poruszyły ich jego słowa. Wielu z nich zaczęło regularnie modlić się, wracać do sakramentów, a nawet naprawiać relacje w rodzinach. Jedna z kobiet, która uczestniczyła w spotkaniu z chłopcem, przyznała później, że jego świadectwo uratowało jej małżeństwo. Postanowiła przebaczyć mężowi i odbudować ich wspólne życie na fundamencie wiary.
Drodzy widzowie, czy zdajemy sobie sprawę, jak ogromną moc ma nasza wiara? Historia tego chłopca przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Bóg jest zawsze blisko i czeka na naszą decyzję, by wrócić do Niego. Na zakończenie zachęcam was, abyście wzięli sobie do serca przesłanie, które usłyszeliście. Jeśli czujecie, że jest w waszym życiu coś, co wymaga zmiany, nie zwlekajcie. Zacznijcie już dziś. A jeśli ta historia was poruszyła, podzielcie się nią z innymi. Niech to przesłanie nadziei dotrze do jak największej liczby osób. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej niezwykłej przemianie. Historia chłopca zaczęła rozprzestrzeniać się nie tylko w jego lokalnej społeczności, ale także w całym kraju i za granicą. Media, zarówno tradycyjne, jak i społecznościowe, zaczęły opowiadać o jego doświadczeniu. Wywiady z rodziną i świadkami zdarzenia poruszyły serca tysięcy ludzi. W kościołach zaczęły się odbywać specjalne nabożeństwa inspirowane jego historią, podczas których modlono się za tych, którzy jeszcze nie znaleźli drogi do Boga. Chłopiec, mimo młodego wieku, z wielką pokorą i determinacją kontynuował swoją misję. W swoich wystąpieniach mówił o konieczności miłości i przebaczenia w świecie pełnym podziałów. Przytaczał słowa Jezusa, które usłyszał w wizji. Niech każdy, kto ma uszy, usłyszy. Czas jest krótki, a serce musi być czyste. Podkreślał, że to właśnie miłość jest kluczem do zbawienia i że każdy człowiek może odnaleźć tę drogę, jeśli tylko otworzy swoje serce. Wielu ludzi po wysłuchaniu jego przesłania zaczęło na nowo odkrywać swoje duchowe korzenie. Świadectwa nawróceń płynęły z całego kraju. Młodzi i starsi, którzy do tej pory żyli z dala od wiary, zaczęli wracać do sakramentów, do modlitwy, a przede wszystkim do życia w zgodzie z Ewangelią. Niektórzy zaczęli zakładać grupy modlitewne i wspólnoty, inspirowani jego prostymi, ale głębokimi słowami. Jednak jego historia nie była tylko źródłem inspiracji. Były również głosy krytyki i sceptycyzmu. Niektórzy twierdzili, że to wszystko jest przypadkiem medycznym lub próbą zwrócenia na siebie uwagi. Chłopiec i jego rodzina przyjmowali te głosy z pokorą, zawsze odpowiadając, że to nie oni są najważniejsi w tej historii, ale przesłanie, które chłopiec otrzymał. W jednym z wywiadów chłopiec powiedział: nie chodzi o mnie, ja jestem tylko narzędziem. Jezus chce, abyśmy wszyscy zrozumieli, jak ważne jest życie w zgodzie z miłością i prawdą. Jeśli moja historia sprawi, że choć jedna osoba zbliży się do Boga, to wiem, że warto było to przeżyć. Drodzy widzowie, ta historia to nie tylko relacja o cudzie, ale także wezwanie dla każdego z nas. To przypomnienie, że każdy dzień jest szansą na przemianę i zbliżenie się do Boga.
Jak odpowiedzielibyśmy na to wezwanie w naszym życiu? Co możemy zmienić, aby nasze serca były gotowe na spotkanie z miłością Boga? Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach i nie zapomnijcie podzielić się tym przesłaniem z innymi.